No cześć. Kto ty jesteś?
Ida.
Ida? A ile, Ida, masz latek?
6.
6. Ale za to jesteś super oczytaną dziewczynką, chociaż taką niedużą, co? Słyszałam, że dużo czytasz. Mhm, dobra. A opowiesz mi o książkach, które tu ze sobą przyniosłaś? No to po kolei. Co to za książka?
To jest książka, są takie różne tajemnice i można je zbierać. Takie, że to jest na przykład tajemnica pływalni. Są też różne, na przykład tajemnica urodzin i tam.
Mhm. Mhm. Dobra. I co masz dalej?
A to jest
Dobra, możemy tutaj odłożyć spokojnie, niech sobie leży, bo tutaj widzę, że masz Zlatankę i ukochanego wujka, tak?
książka. Mhm.
No i o czym jest ta książka?
Nie umiem wytłumaczyć.
No dobra, no to powiedz mi, kim jest Zlatanka w takim razie?
To jest...
Jest dziewczynką? Mhm. I co robi? Ma przygody. Okej, a pamiętasz jakie? Możesz mi jakąś opowiedzieć? Może nie z tej książki, może z jakiejś innej? Pamiętasz jakąś przygodę Zlatanki?
Nie, jest tylko jedna.
Tylko jedna jest o Zlatance, aha.
Na razie mam tylko jedną, ale nie wiem, czy są inne.
A, czyli jest więcej, ale ty masz tylko jedną. No to pamiętasz, co tam ta Zlatanka wyprawia, bo widzę, że tutaj coś tu się dzieje niepokojącego.
No, dawno jej nie czytałam, więc nie pamiętam jej zupełnie.
Dobra, dawno nie czytać. Jak ktoś chce, to sobie sam przeczyta, prawda? Pewnie. Też tak myślę. Dobra, pokaż, którą masz następną, bo to po prostu bardzo ciekawe okładki też są.
To jest bardzo fajna książka, Jak mama została Indianką.
O! No jak ta mama została Indianką?
No, syn jej zaproponował.
Zaproponował jej, żeby została Indianką? Bo sam był Indianinem?
No, chciał, nie wiem, coś wymyślił na temat tego.
Okej, dobrze. I mama została Indianką. Dobra, i co masz jeszcze? Pokaż.
To są wierszyki Cynamona i Trusi. Mam już takie jeszcze trzy, to jest jedna ta.
Aha, no. A mogę zobaczyć? Może przeczytamy jakiś? Damy radę? Co?
Bardzo fajny wiersz.
Poczekaj, który jest najfajniejszy? Który by nam tutaj pasował na dzisiaj?
Może na początku? O.
Wiatr. No to przeczytaj nam wiatr. Przeczytasz?
Nie, czytaj.
Przeczytamy razem? Co to za głosy? Chyba ktoś płacze. Nie, to wiatr wyje, dmucha i dmie. Cynamonowi rozczochrał włosy, Trusi za uszy wytargać chce. Niezłe. Bardzo mi się to podoba. Fajne. Umiesz już na pamięć? Pewnie tak, co? Mhm. I co masz na końcu? Podobno bardzo śmieszną książkę.
Mhm.
Książka jakiś ma dziwny tytuł.
No bo to jest bardzo śmieszna książka, jakby... Co? Taki krótki tytuł.
Co? Po prostu co? Mhm. No i o czym to jest? Bo w ogóle nie mogę sobie wyobrazić.
To jest w takiej śmiesznej książce, że...
Patryk?
Patryk, taki chłopiec poszedł do babci. To nie są zbytnio wierszyki, a taka śmieszna książka.
Aha. Okej, po prostu kupa śmiechu, jak się ją czyta. Dobra, wierzę ci w takim razie. Chętnie przeczytam, bo dziś mam nie najlepszy humor. To poprawi mi nastrój? Poprawi mi humor ta książka? Raczej tak. Dobra, to sobie chyba zaraz do niej zajrzę. No to super, bardzo ci dziękuję. Przyniosłaś świetne książki. Idziemy czytać? No to chodź, pójdziemy sobie poczytać. No to chodź, dobra, to idziemy. No to idziemy. Dziękujemy bardzo.